Siema, siema, witajcie na moim kanale, ja jestem Janku i zapraszam was na odcineczek ze Squid Games. Link do gry macie w opisie. Gramy dzisiaj w taką grę, która jest na podstawie filmu z Netflixa. Gdzieś teraz powinno wam się wyświetlać to zdjęcie z części filmu. Jeśli ten filmik wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, a jeśli chcecie być na bieżąco na tym kanale, zostawcie subika z dzwonkiem. A ja już bez przedłużenia zapraszam do oglądania. No dobra, to tam, widzicie, to tutaj. Tą świnkę skarbonkę. Tam są pieniądze, na przykład, które można wygrać. Squid Game, znacie grę? Jak znacie film, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Najpierw będzie taka konkurencja Red Light, Green Light chyba. No tutaj jest napisane nawet. Tutaj. Jest, mam normalny strój. Jej. A nie, to nie. 155 numerki. Napiszę I R to now. No, no, no. Chyba dobrze. Dobra. Cyk. Ale jest dużo osób, a ostatnio było mało. Dobra.
Today we will be playing red light, green light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop.
Dobra. No i tutaj jak tamta dziewczynka będzie patrzeć na drzewo, to możemy iść.
If movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the 3-minute timer to win.
A jak się odwróci, to znaczy to będzie napisane. Znaczy mówić będzie. Widzicie?
Red light. Green light.
Dobra. Ruszamy się. Cyk. Jest. Chyba byłem pierwszy, nie wiem. Pokażę wam coś. Odkryłem to niedawno. Widzicie tą buzię tej lalki? Tej laleczki? To ona nie tylko jest tam, ale jest też tutaj. To jest też tu. A to, ta buźka jest tutaj. So easy. It's so easy. Cyk, cyk. Cyk. Nie mają tak. O kurde, co się pchasz? O. O, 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 no. O kur... Jestem najwyżej. Ha. Co? Tam jest, tu jest ktoś? Nie! Ja lewituję. Mhm. Lewituję. Chyba. Ej, rzeczywiście lewituję. XD. Nie, przestałem lewitować. O, już lewituję znowu. Jestem adminem. Cyk. Nie. No dobra. Napiszę jeszcze raz. I recording now. Co to jest lit? O jakie to jest.
A to Robux? <laughs> A. Dobra, jest inny. A ktoś mi odpisał? Ja nikt nie odpisał. Jango. Smutno. Kurczę. Teraz będzie najgorsza konkurencja, której ja nie umiem zrobić. A nigdy jeszcze nie zrobiłem. Że można wycinać albo kółeczko, albo prosto. To jest trójkąt, gwiazdkę i parasol. Ja ciągle miałem parasol, a ja parasol nie umiem. Nie umiem parasolka. O, ej, to. On spadnie? Kurczę. Nie przyszedł. O, dobra, guard mi przyszedł. Okej.
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out the cookie without breaking it.
Co ja będę musiał rysować? Co ja będę musiał rysować, widzowie?
Finish your cookie within the timer to continue.
Jest! No kurde! Jest! Zrobiłem! Zrobiłem. Cud. Jaki stres! Jej, na odcinku zrobiłem pierwszy raz. Cyk, cyk. Jestem królem. O ja, ci, co nie zrobili, po prostu na pewno mieli parasol, albo po prostu nie grali w to. Co ty? Co chłop ma za minę? To nawet do tego. Postawię się. Poświęcę się dla niego. Zrobił. Co za chłop. Co za chłop. Ktoś to robi? Czy to były popełnienia? Dobra, ile jest? 1610. Jestem tutaj. Dlaczego ja mam numerek 511? Dobra. Teraz jest, to już są łatwe rzeczy dla mnie. To jest możliwe, że my to jeszcze wygramy. Będę się cieszył. Co tu się stało?
Siebie stresuję się. Ja nie chcę na odcinku zginąć. Chcę być dobry dla widzów. Cyk. Jaka gromada. Przedzę. Cyk. Już czuję trzeci raz. I teraz będzie pewnie... Żeby było dużo osób na jedno.
We will be playing tug of war. You have been separated into two teams.
Gdzie ja jestem?
Your team must pull the other team over the edge in order to advance.
O nie, tam jest więcej strężów. Chyba. No kurde! Ile tam było? Dobra. Robimy grę jeszcze raz. Ale to było trochę oszukane, bo ich było chyba więcej, nie wiem. I czy tu można... Push 100? O ja pierdzielę. Shopy? Ło, o ja. Change, jakbym chciał to zmienić, jakiś fajny, nie. Chciał. Może jeszcze raz się nam uda przejść. Ja nie umiem zrobić w ogóle tych challenge, tak to się trudno robi. Jak mi się nie wczytał, to znaczy tylko jedno. No właśnie.
Czy ktoś zareaguje, jak napiszę I read something? No. To co, ty nie możesz być na moim odcinku. <laughs> Nie zasłużyłaś. O, nie, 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 zostaw mnie. Dobra, to dobrze, że nie reagują. Bo tak to by mnie gonili. Cyk, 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 cyk. Ale że my to tak szybko zrobimy. Jak my to zrobimy, jak ja to zrobię, to jestem koksem, naprawdę. <laughs> Tylko ja napisałem coś. Dobra, co to? Dobra, no i jestem pewny, że już to... Nie, to jest nie fakt. Ja tam idę zawsze.
Today we will be playing red light, green light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the 3-minute timer to win. Green light. Red light. Green light. Red light.
Ruszam się.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Ja pierdzielę, ona tak przyspiesza.
Green light. Red light. Green light.
Uff. Pierwszy byłem, jest!
Red light.
Co to jest za chłop, co ma taki... Jo.
Czy to jest Lemonade Roblox? Polska. Ktoś jest z Polski? Pytanie. Polska. Aha, wyszedł. Ja wejdę na... Kurde, co? Ciekawe ile. O ja się mało. 15 osób zostało. W ogóle coś się nie umiem. Ja w ogóle nie ogarniam czasem żadnych rund. Naprawdę, widzowie. Dobra. Chyba mikrofon ręką niechcący zaczepiłem. Jak będzie szum gdzieś, to przepraszam. Co tutaj się przejść nie da? O. Dobra, ja się nie ruszam. Kurczę, proszę, żeby to było coś fajnego.
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it. Breaking your cookie will get you eliminated. Finish your cookie within the timer to continue.
Kurde. Nie no, ja wiem, że zginę, bo jeszcze nikt nie zrobił parasola. To jest najśmieszniejsze. Dobra.
Ja teraz badam tą grę. O co tutaj chodzi? Co to tutaj jest? Bo coś zauważyłem. Co to? Dlaczego tu są toalety? Okej. Pewnie może jakiś hajs znajdę. Bo czasami tak jest. Dobra. Ile? Czy co 100 hajs kosztuje 24 robuxy? Wow. Co? Guard Fit Witch Mask. Dobra. To co, widzowie, ja się będę z wami żegnał. Jeszcze przypominam, jeśli ten filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry, a jeśli chcecie być na bieżąco na tym kanale, zostawcie subika z dzwonkiem. A i piszcie w komentarzach, co byście chcieli widzieć na moim kanale. To pa, widzowie. Pa.